Cześć! Jeżeli masz problem polegający na tym, iż nauczyciele ze szkoły twojego dziecka skarżą się, że to po prostu rozwala zajęcia, gada nieustannie, chodzi po klasie, w ogóle nie reaguje na polecenia, po prostu przeszkadza i ci nauczyciele oczekują, że ty coś z tym zrobisz, a ty nie wiesz, co możesz z tym zrobić, no bo ciebie tam przecież nie ma. To świetnie, że tutaj dzisiaj ze mną jesteś, dlatego że za chwilę dostaniesz ode mnie trzy bardzo proste, bardzo konkretne porady, dzięki którym będziesz w stanie dość szybko nad tą sytuacją zapanować. Ja nazywam się Michał Kędzierski, jestem psychologiem dziecięcym i witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Podstawą jest tutaj zrozumienie, żeby nie próbować rozwiązać tego typu problemu jedynie poprzez wielokrotne powtarzanie w kółko dziecku, że przestań zachowywać się w taki czy też inny sposób, natychmiast przestań, czy, czy też denerwować się po prostu na to dziecko, bo to jest tylko wona, woda na jego młyn. To nic nie zmieni, to nie poprawi twojej sytuacji, tak naprawdę to cię tylko pogrąża i taki problem utrwala. Więc pierwsza moja wskazówka, porozmawiaj po prostu z nauczycielem i przekaż mu takie zalecenie. Najlepiej daj po prostu temu nauczycielowi link do tego nagrania, które właśnie oglądasz. To, to jest najlepsze rozwiązanie. Tak więc trzeba przekazać temu nauczycielowi, żeby po prostu no, drastycznie tutaj ograniczyć jakby powtarzanie tych samych poleceń, mówienie do dziecka, tak nieustanne błaganie, proszenie, denerwowanie się, żeby to przestało, bo to po prostu nic nie da. Należy tutaj się ograniczyć do tego, żeby kilk- raz czy dwa to po prostu powiedzieć, no i dać dziecku ostrzeżenie, że jeżeli nie zastosuje się do tego, co nauczyciel mówi, no to zostaną wyciągnięte wobec niego konsekwencje. No i tutaj płynnie przechodzimy do punktu drugiego, tak? Czyli właśnie takie dziecko musi po prostu wiedzieć, że jeżeli nie dostosuje się do pewnych reguł panujących w szkole, to po prostu poniesie konsekwencje. Po prostu to będzie dla niego skrajnie nieopłacalne. I dopiero jeżeli stworzymy takie środowisko, gdzie właśnie no, dziecko zetknie się po prostu z tym, że, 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 że nie jest jakby bezkarne i właśnie, że ponosi te konsekwencje, to dopiero to będzie ten czynnik, który tak naprawdę realnie wpłynie na zmianę jego zachowania. Bo to, że ono dostaje ochrzan, to, że jemu się sto tysięcy razy powtarza to samo, to nie są żadne konsekwencje. No i tutaj oczywiście w szkole sytuacja jest dużo trudniejsza niż dajmy na to w domu, bo w szkole taki nauczyciel ma więcej niż jedno dziecko pod opieką. On nie może też pozwolić sobie na tyle, na ile może pozwolić sobie rodzic. Ma przecież lekcje, jakieś zajęcia do przeprowadzenia. No jest to po prostu trudniejsza sytuacja niż sytuacja domowa, tak? Nie ma tutaj co ukrywać.
Natomiast nadal jest wiele takich potencjalnych konsekwencji do wyciągnięcia w szkole, które można znaleźć. I właśnie na tym tutaj należy się skupić. Czyli trzeba po prostu taki nauczyciel w tym momencie musi sobie zadać pytanie, no co ja mogę zrobić, co to dziecko może po prostu stracić. Na przykład, co to może być? Yy, dajmy na to, można mu odmówić prawo, prawa wyjścia no, na jakąś przerwę, gdzie jest fajnie, gdzie coś ciekawego się dzieje, no bo powiedzmy w tym czasie dostanie za, za zadanie posprzątanie klasy, czy po prostu będzie musiało w tej klasie y, siedzieć bez innych dzieciaków. Tak? Y, inna potencjalna konsekwencja, na przykład ja bardzo serdecznie polecam dogadać się z wuefistami. Po prostu wuefiści mają tą przewagę, że ich zajęcia z perspektywy dzieci są dużo ciekawsze niż, dajmy na to, jakaś tam przyroda czy matematyka. I warto dogadać się po prostu z takim wuefistą, żeby on zorganizował zajęcia, które są arcyciekawe z perspektywy dzieciaków. No może to być na przykład gra w dwa ognie, tak? I teraz trzeba to dopasować do kontekstu. Powiedzmy, ym, jakiś tam Kuba przeszkadza na lekcji, tak? On powinien od swojej nauczycielki dostać ostrzeżenie, no że jeżeli nie przestanie, i tutaj trzeba konkretnie wymienić, tak, o co nam chodzi, rozmawiać na lekcji, chodzić po klasie i tak dalej, i tak dalej, no to konsekwencja będzie taka, że dzisiaj na wuefie po prostu nie będzie w coś tam grał, czy uczestniczył w jakiejś zabawie. No i teraz oczywiście trzeba z tym wuefistą się dogadać i rzeczywiście tak to zorganizować, łącznie z tym, żeby po prostu jakby ustawić zajęcia z wuefu pod to, tak? Czyli nawet jeżeli plany były inne, to po prostu specjalnie zorganizować właśnie jakąś ciekawą grę, tylko po to, żeby temu Kubie no, odmówić prawa udziału w tym. On po prostu będzie siedział na ławce. Oczywiście bardzo się zdziwi, jeżeli do takiej sytuacji dojdzie, no bo z czymś takim jeszcze się wcześniej nie zetknął. No ale to jest właśnie taki moment przełomowy, gdzie on zacznie, no gdzieś tam słowa nauczycieli brać na serio i zrozumie, że nie jest bezkarny, że, że jemu się to po prostu nie opłaca. Tak jak powiedziałem, yy, tak jak powiedziałem wcześniej. Jeżeli szykuje się jakaś wycieczka szkolna, no to również należy takiego Kubę ostrzec, no że jeżeli no jego zachowanie się nie zmieni, to on po prostu na tą wycieczkę nie pojedzie. I oczywiście należy tą groźbę, jeżeli zachowanie Kuby się nie zmieni, spełnić. Tak? Czyli to nie mogą też być puste słowa, jeżeli on totalnie przegina i, i cały czas te lekcje rozwala, no to rzeczywiście takie dziecko, dajmy na to na wycieczkę szkolną, nie powinno jechać. To mogą być też jakieś inne, mniejsze wyjścia ze szkoły w jakieś ciekawe miejsca. Nieważne, czy to będzie wycieczka do parku, wyjście do kina na jakiś fajny film. Jeżeli to jest po prostu atrakcyjne, no bo niestety z perspektywy dziecka, no lekcja matematyki sama w sobie nie jest jakaś super atrakcyjna, dlatego my tutaj właśnie w tej sytuacji szkolnej musimy jakby szukać, tak, co jest dla dziecka ciekawego. Bo jeżeli my po prostu wyrzucimy dziecko z matematyki, tak żeby na przykład było w jakiejś świetlicy w tym czasie, no to ono to potraktuje jako nagrodę, no bo wcale nie ma ochoty tam być, tak? Dlatego trzeba w taki sposób szukać. Więc należy takie rzeczy znaleźć i posługiwać się tymi konsekwencjami i oczywiście zawsze dziecko ostrzec, jakie one będą, a nie samymi słowami. No i trzecia rzecz, absolutnie tutaj największy hit i, i, i coś, co w największym stopniu wpłynie na bardzo szybkie rozwiązanie problemu. Jeśli dziecko notorycznie przeszkadza na lekcji, no to wiąże się to z tym, że ono ma jakieś zaległości. Tak? Nie robi ćwiczeń, które, które są na lekcji, ma nieuzupełnione zeszyty i tak dalej, i tak dalej. Więc takie dziecko należy po prostu ostrzec, tak, że jeżeli ty dalej będziesz przeszkadzał, będziesz miał braki na przykład w zeszycie, no to konsekwencją będzie to, że ty ze swoją mamą czy ze swoim tatą zostaniesz po lekcjach w szkole dłużej, żeby właśnie te zaległości nadrobić. I to trzeba zrobić. Oczywiście ja mam świadomość, że to jest upierdliwe i męczące, no niemniej jednak yy, uwierz mi, że jeżeli chcesz nad tym zapanować i chcesz problem po prostu rozwiązać, to absolutnie nie jesteś w stanie zrobić nic lepszego. No trzeba wysilić się tutaj, trochę poświęcić, zostać po prostu z tym dzieckiem. Yy, nie będzie po prostu, z doświadczenia, z praktyki wiem, że nie ma jakiegoś większego problemu, żeby gdzieś tam porozmawiać z nauczycielem, z dyrekcją yy, i po prostu no, dostaniesz, tak, bo najlepiej zostać z dzieckiem w szkole, czyli nie o to chodzi, żeby nawet po powrocie do domu musiało usiąść i te zaległości nadrobić, no tylko idealna sytuacja jest taka, kiedy w ogóle z tej szkoły nie wychodzi. No i ten nasz Kuba w tym przykładzie oczywiście bardzo by się tutaj zdziwił. I teraz uwaga, jak to rozegrać, tak? Bardzo ważne jest, żeby nie próbować zrobić czegoś takiego, no bo jest duża szansa, że Kuba ma bardzo duże zaległości w tym momencie, tak? Jeżeli ty rzeczywiście każesz mu zostać w tej klasie po lekcjach i, i nadrobić wszystkie zaległości, to to będzie coś, co no, będzie po prostu nie do zrobienia dla niego. To będzie zbyt trudne, zbyt duże zadanie. Tak więc bardzo ważne jest, żeby no, wybrać po prostu jakiś jeden element, do, dosłownie jakieś jedno ćwiczenie na przykład z biologii, które tego dnia zostało niezałatwione, nierozwiązane, tak? Posadzić tego Kubę y, po prostu przy ławce w klasie, tak? Rodzic, rodzic, jeszcze raz przypominam, rodzic jest sam ze swoim dzieckiem w klasie w tym momencie, no bo przecież nie będziemy od nauczycieli wymagali, żeby tutaj no, nadgodziny robili z swoim dzieckiem, <laughs> będziemy poważni, tak?
I teraz oczywiście, że ze strony dziecka, no najprawdopodobniej tutaj będzie bardzo emocjonalna reakcja, bardzo. Tak, że zacznie płakać, krzyczeć, obrażać się na ciebie, różne dziwne rzeczy się będą działy, natomiast twoim zadaniem, drogi rodzicu, jest, żeby tutaj no, nie dać się zbić z pantałyku. I dlatego właśnie tak ważne jest, żeby wybrać, dajmy na to jakieś jedno ćwiczenie, czyli coś, co dziecko potencjalnie dość szybko może zrobić, jeżeli, że tak powiem, no weźmie się w sobie, bo tu bardziej właśnie chodzi o to, żeby, żeby w ogóle ono zareagowało na takie polecenie, tak, żeby widziało, że nie jest bezkarne. I chodzi o to, że my nie możemy go z tej klasy wypuścić, dopóki on tego nie zrobi. Nieważne, że jest głodny, tak? Nieważne, że ma ochotę robić co innego, nieważne, że kumple gdzieś tam za oknem właśnie grają w piłkę, ma po prostu siedzieć, aż to zrobi. I oczywiście, że w tej sytuacji zadanie, które gdyby po prostu no wystartować i zacząć je robić, powiedzmy, zajęłoby mu pięć minut, no to spokojnie zrobienie tego może przeciągnąć się do dwóch godzin, bo tak to wygląda w praktyce, tak? No bo napotykasz na opór. Nie ma to znaczenia, trudno siedzisz. I dziecko dostaje jakby jasną informację, że jeżeli kolejnego dnia sytuacja się powtórzy, że będzie przeszkadzać, no to w tym momencie znowu zostanie po lekcjach. Tylko ważne jest, żeby kolejnego dnia wymagać już nieco więcej, tak? Czyli żeby z tej puli, powiedzmy, jakichś niezrobionych notatek, nierozwiązanych ćwiczeń, żeby po prostu tego dać trochę więcej i kolejnego dnia znowu trochę więcej. Nie wszystko naraz. Tak jak mówię, to nie chodzi o to, że w pełni nasz Kuba ma nadrobić zaległości z dnia dzisiejszego. Tutaj chodzi o to, żeby po prostu jakby była konsekwencja, no żeby oczywiście w pewien sposób to było dla niego niewygodne, ale jednak ciągle do zrobienia, tak? Coś, co, co jest możliwe do ogarnięcia, co jest możliwe yy, do przejścia. Gwarantuję Ci, nie ma nic lepszego. Oczywiście, że się zetkniesz tutaj ze sporymi emocjami, tak? I trzeba mieć również swoje nerwy na wodzy, ale to jest... Siedzę w tym temacie ponad dziesięć lat i absolutnie nie ma lepszej metody, nie ma lepszej rzeczy, którą w takiej sytuacji możesz zrobić. Tak więc bardzo, ale to bardzo serdecznie Ci tą metodę polecam. Mam też dla Ciebie niespodziankę. Chciałem zaprosić Cię na całkowicie darmowe szkolenie przez internet pod tytułem jedenaście błędów wychowawczych, które roz- rujnują rozwój emocjonalny dziecka. Pokażę Ci tam, jakie błędy są niezwykle często, wręcz notorycznie popełniane przez rodziców, którzy no właśnie kochają swoje dzieci, starają się, są inteligentnie oczytani, no właśnie mimo wszystko popełniają błędy, które są właśnie bardzo no później poważne, jeśli chodzi o skutki ich popełniania, tak? Czyli Chcę Ci pokazać, właśnie zwrócić uwagę na takie rzeczy, żeby jak najszybciej je wyeliminować, no i tym samym przyspieszyć rozwój emocjonalny swojego dziecka, czy w ogóle umożliwić swojemu dziecku prawidłowy rozwój emocjonalny, może tak powinienem raczej to tutaj powiedzieć. Jeżeli chcesz całkowicie za darmo wziąć udział w tym wydarzeniu, pod spodem, w pierwszym przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu znajdziesz link do rejestracji. Zarejestruj się teraz, dlatego że liczba miejsc na tym szkoleniu jest ograniczona, żeby ta okazja nie przeszła Ci po prostu koło nosa, bo no gwarantuję Ci, bardzo dużo wyciągniesz z tego szkolenia i byłaby to naprawdę spora strata, jeżeli Cię na nim nie będzie. Najlepiej teraz zatrzymaj to wideo, zarejestruj się i mam nadzieję, że już udało Ci się, że Ci się zarejestrować i, i niebawem spotkamy się właśnie na szkoleniu. I druga, nie, druga rzecz, którą tutaj, czy niespodzianka, którą dla Ciebie przygotowałem. Masz możliwość, jeżeli, no właśnie, borykasz się z tym, że Twoje dziecko w domu po prostu Cię nie słucha, nie reaguje na Twoje prośby czy też polecenia. Jeśli Ty masz takie wrażenie, że większość dnia spędzasz na tym, że po prostu gdzieś tam biegasz za swoim dzieckiem i tak jakby na siłę egzekwujesz to, żeby ono wykonało jakieś proste, podstawowe, codzienne czynności, żeby y, położyło się spać, umyło zęby, przestało ciągnąć kota za ogon y, i tak dalej, i tak dalej. I kosztuje Cię to bardzo dużo czasu i bardzo dużo emocji. Jest to taka niekończąca się gonitwa Jorka na ugorze. Jeżeli chcesz rozwiązać ten problem całkowicie w ciągu dwóch do maksymalnie trzech tygodni, jeżeli chcesz zrobić to ze mną, jeżeli chcesz, żebym ja osobiście pomógł Ci właśnie ten temat ogarnąć, to masz możliwość zapisać się do mojego programu mentoringowego. Tak? Jak to wygląda? W największym skrócie. Dostaniesz ode mnie nagrane materiały, w których są bardzo konkretne instrukcje, gdzie ja bardzo konkretnie tłumaczę Ci, co krok po kroku w codziennych sytuacjach należy robić, kiedy właśnie dziecko Cię nie słucha. Tłumaczę, jak Ty masz reagować, powiem Ci, jak Twoje dziecko zwrotnie na to zareaguje, jakie są mechanizmy psychologiczne, które za tym wszystkim stoją i pokażę Ci, jakie najczęściej tutaj, właśnie stosując te metody, rodzice popełniają błędy wychowawcze, żeby Cię po prostu przed nimi przestrzec. I co dalej? Ty zaczniesz te metody stosować u siebie w domu, a ja osobiście będę pilnował, żeby te moje rady były poprawnie wdrażane, albo jeszcze inaczej, będę właśnie podczas konsultacji telefonicznych, które będziemy regularnie robić, będę po prostu wyłapywał różne drobne, drobne czy większe błędy, które Ty popełniasz w trakcie wdrażania tych metod. Będę Ci je pokazywał, no właśnie, żeby zaoszczędzić Ci miesięcy gdzieś tam brnięcia w jakimś niewłaściwym kierunku, czy żeby po prostu zaoszczędzić Ci bardzo dużo emocji, które mogły tu zostać jakby zmarnowane na no nie, niewłaściwe, nieprawidłowe wdrażanie pewnych metod. Więc jest to połączenie właśnie takiej wiedzy w formie nagranych, bardzo praktycznych, konkretnych, precyzyjnych wykładów, z tym, że ja osobiście pilnuję czy kontroluję tego, żeby wszystko u Ciebie w domu się udało. Jeżeli interesuje Cię taka forma współpracy, jeżeli chcesz jakby ze mną właśnie podziałać w kierunku no, rozwiązania problemu na początku, problemu tego, że dziecko Cię nie słucha, a później tak naprawdę wszystkich innych problemów wychowawczych, a jeszcze dalej przejdziemy do wsparcia rozwoju Twojego dziecka, to również w opisie tego filmu na dole yy, znajdziesz link do strony, gdzie ja bardziej precyzyjnie, dokładnie tłumaczę, o co chodzi w tej współpracy. No i będziesz tam też mieć możliwość po prostu umówić się na, na taką wstępną, wstępną rozmowę telefoniczną do tego programu, gdzie ustalimy szczegóły. Tak więc masz to pod spodem. Również bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Cię do tego, żeby, żeby po prostu sprawdzić, wysłuchać tego, co tam mówię i, i zobaczyć, na czym ta współpraca polega. I jeżeli uznasz, że jest Ci ona, że jest to coś dla Ciebie, tak, że jest to coś, czego Ty na ten moment w swoim życiu potrzebujesz, no to skorzystaj, tak, bo jest naprawdę świetna, świetna okazja w tym momencie. Jeżeli chcecie, żebym nagrał podobny do tego odcinek, ale taki, w którym będę tłumaczył, co rodzic może zrobić w momencie, kiedy jego dziecko źle zachowuje się, czy nieodpowiednio zachowuje się w przedszkolu, no to napiszcie mi o tym w komentarzu. No bo ja robię po prostu tak, że jeżeli będę widział, że jest zainteresowanie tym tematem, jeżeli wielu spośród Was napisze w tym komentarzu, że właśnie takiego odcinka chcecie, no to wtedy taki odcinek właśnie dla Was nagram. Dziękuję za wysłuchanie mnie dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!